Czy jesteśmy oddzieleni od wszystkiego? Czy też jesteśmy jednością? Czy też wszystko urodziło się z jednego źródła? Czy jest to możliwe, abyśmy sobie uświadomili, że nie jesteśmy tylko człowiekiem, tylko czymś więcej? A czy możesz uświadomić sobie, że ktoś jest w twoim ciele, który patrzy przez twoje oczy, a ten ktoś to jest istota duchowa? Jesteś jedną cząstką ze źródła, a wokół ciebie są inne cząstki. Jeśli sobie uświadomisz, że te cząstki mogą być twoimi braćmi lub siostrami, wówczas zmieni się twoje postrzeganie na otaczający cię świat. Jeśli to poczujesz, to dla ciebie podziały już nie będą istnieć. Dla ciebie już nie będą istnieć inne narodowości lub inne rasy, ponieważ wszyscy pochodzimy z jednego źródła. Nie będziesz generować złości lub nienawiści do tych ludzi, bo wzniesiesz się nad podziały. A gdy to poczujesz, to złość, strach oraz brak bezpieczeństwa już cię nie dotknie. Poczujesz jedność ze wszystkim oraz wewnętrzny spokój. Poczujesz jedność ze swoimi braćmi mniejszymi. A gdy uzyskasz tak wysoki stan świadomości, to twoje postrzeganie, które wywodziło się z dualizmu, pozostanie w starym świecie. Pojawi się wówczas w twoim życiu uważność. Będziesz wiedzieć, że wszystko to, co cię otacza, to jest twoja projekcja, tylko twoja. Wejdziesz w świat obfitości. Będziesz rozpoznawać znaki na swojej drodze. Wówczas poczujesz, że wszechświat ci sprzyja. Ludzie ci sprzyjają. To połączenie we wszystkim wokół da ci dużo radości. Poczujesz, że jesteś zaopiekowana, zaopiekowany, że nic ci nie zagraża. Zaczniesz wibrować na wyższych częstotliwościach. Poczujesz miłość nie tylko do siebie, lecz do wszystkiego wokół.
Poczujesz, że wdzięczność ta będzie tak naturalna, jak nigdy dotąd, a uśmiech będzie się malował na twojej buzi. I twój świat już nie będzie złożony z codziennych repetycji, starych historii, zdarzeń. Teraz twoim światem będą rządzić uczucia miłości, radości, spełnienia, wdzięczności i wszelkiej obfitości. A egregory wszelkiego rodzaju już nie będą mieć dostępu do ciebie. I już nie będziesz istotą rozumną, lecz świadomą. A co ty na to?